Fińskie kobiety w związkach. Miłość, niezależność i wierność. Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami na bardzo interesujący i często ciekawy temat. Jakie są fińskie kobiety w swoich związkach? Finlandia jest znana z wysokiej jakości życia, zaawansowanego systemu edukacji i oczywiście zimnego klimatu. Ale poza tym relacje osobiste i sposób, w jaki pary są traktowane w tym kraju, oferują wyjątkową perspektywę kulturową. Omówimy trzy główne aspekty: równość w związkach, ich osobistą niezależność oraz kwestię wierności, która zawsze wywołuje pewne dyskusje. Zanim przejdziesz dalej, zasubskrybuj kanał i zostaw komentarz na końcu filmu. Równość w związkach. Po pierwsze, czymś fundamentalnym, co definiuje fińskie związki, jest równość. W fińskim społeczeństwie równość płci jest jednym z najważniejszych filarów. Znajduje to odzwierciedlenie w miejscu pracy, w polityce i oczywiście w życiu rodzinnym i małżeńskim. Fińskie kobiety, podobnie jak mężczyźni, oczekują i promują zrównoważone relacje. Oznacza to, że one i ich partnerzy często dzielą się w równym stopniu obowiązkami domowymi, podczas gdy w wielu kulturach obowiązki domowe i opieka nad dziećmi są częściej obowiązkiem kobiet, w Finlandii istnieje bardziej sprawiedliwy podział tych obowiązków. W tym kontekście fińskie kobiety cenią sobie autonomię i nie są zależne finansowo od swoich partnerów. Daje im to większą władzę decyzyjną w ramach związku i jest czymś, co fińskie społeczeństwo ogólnie postrzega jako pozytywne. Dla nich zdrowy związek to taki, w którym oboje partnerzy są partnerami i współpracownikami. W Finlandii partnerstwo opiera się na równych prawach i obowiązkach, co pozwala obu osobom na wspólny rozwój. Niezależność osobista. Kolejnym aspektem, który się wyróżnia, jest osobista niezależność. Fińskie kobiety mają tendencję do bycia bardzo niezależnymi, zarówno emocjonalnie, jak i finansowo. Ta niezależność nie powinna być mylona z brakiem zainteresowania lub chłodem, ale raczej z kulturą, która ceni przestrzeń osobistą i szacunek dla wolności drugiej osoby. W wielu związkach każdy z partnerów ma czas na rozwijanie osobistych zainteresowań, utrzymywanie przyjaźni i realizowanie hobby. Ta niezależność jest wysoko ceniona, ponieważ uważa się, że szczęśliwa i kompletna osoba może być lepszym partnerem. Tak więc fińska kobieta może głęboko kochać swojego partnera, ale nie jest od niego emocjonalnie zależna w taki sam sposób, jak w innych kulturach. Nie oznacza to, że nie są czułe, ale że zachowują równowagę między życiem w parze a życiem osobistym. Lubią mieć własną przestrzeń i lubią, gdy ich partner ma własną przestrzeń.
Kwestia wierności. Przejdźmy teraz do tematu, który zawsze wzbudza ciekawość. Wierność. Jak wszędzie na świecie kwestia niewierności istnieje w Finlandii, ale interesujące jest to, jak fińska kultura radzi sobie z tą kwestią. Ogólnie rzecz biorąc, fińskie kobiety są bardzo przejrzyste i bezpośrednie. Szczerość jest kluczową wartością w związkach. Jeśli coś nie działa, są bardziej skłonne otwarcie o tym rozmawiać i szukać rozwiązań, zanim dojdzie do niewierności. Fińskie społeczeństwo ma pragmatyczne podejście do związków i chociaż niewierność może się zdarzyć, nie jest to coś, co łatwo tolerować lub przeoczyć. Co więcej, ponieważ tak bardzo cenią sobie niezależność i wolność osobistą, jeśli fińska kobieta czuje, że jej związek już nie działa lub nie jest satysfakcjonujący, jest bardziej prawdopodobne, że zakończy związek, zanim zacznie szukać alternatywy gdzie indziej. Nie oznacza to, że niewierność nie istnieje w Finlandii, ale kulturową tendencją jest rozwiązywanie problemów, zanim osiągną one ten punkt. Należy również powiedzieć, że koncepcja monogamii jest głęboko zakorzeniona w społeczeństwie, a kiedy ludzie decydują się na związek, zwykle oczekują wyłączności. Podsumowując, fińskie kobiety charakteryzują się jako bardzo niezależne osoby, które szukają równych relacji opartych na wzajemnym szacunku. Cenią swoją przestrzeń osobistą i indywidualną wolność, co pozwala im na zdrowe relacje, w których obie strony rosną i rozwijają się jako jednostki. Jeśli chodzi o wierność, jak w każdej kulturze, zależy to od osoby i związku, ale ogólnie rzecz biorąc, fińskie społeczeństwo ma tendencję do bezpośredniego i uczciwego rozwiązywania problemów w związkach, zanim rozwiną się one w bardziej skomplikowane sytuacje. Dlatego też jeśli kiedykolwiek będziesz miał okazję spotkać lub być w związku z fińską kobietą, zobaczysz, że zaufanie, niezależność i wzajemny szacunek są filarami solidnego i trwałego związku. Dziękuję za uwagę.